Cześć, cześć, witam się z Wami serdecznie. Ja już odstawiłam Jasina na świetlicę, nie do, na świetlicę odstawiłam Jasina. Byliśmy teraz w sklepie, bo dzisiaj będziemy robić spaghetti. Musiałam kupić pomidory w puszce, no i oczywiście tam jakieś drobiazgi dla dzieci. Teraz jedziemy do przedszkola na wizytę, żeby dogadać, co będzie Elif potrzebne, to trzeba przynieść i tak dalej, i tak dalej, więc mam nadzieję, że uda mi się coś dla Was nagrać.
You wanna know what's beginning.
Enis, gdzie my przyjechaliśmy? <laughs> Pokaż te oczy. Ale też zaczniesz od poniedziałku, miejmy nadzieję. Ali, gdzie przyjechałaś? Do przedszkola do dzieci? A będziesz chodzić? Tak? Mamy to nagrane, że powiedziałaś, że tak. <laughs> Podjechaliśmy pod przedszkole. Jeszcze mamy chwilkę, dlatego siedzimy w aucie. Co? No już chcesz iść, Elif, już chce iść. Ona nie wie, ona myśli, że my idziemy tam tylko zaprowadzić Enisa. Ale dzisiaj mamy tylko takie spotkanie, a miejmy nadzieję, że od jutra już zacznie. Dużo dzieci jest w przedszkolu, nie, Enis? Ach. Wszyscy machają ci koledzy. Elif. Machają ci koledzy, nie widziałeś? Idziemy powoli, jeszcze mamy chwilę, wiesz? Że jest bardzo dużo dzieci. Naprawdę jest dużo dzieci, pomimo tego, że mówili, że prawie nikt nie chodzi, jest tu multum dzieci. Mam nadzieję, że Enis od poniedziałku też zacznie. Słucham, Joni. Zobacz, jak ładnie dzieci zrobiły. Tu mają taki plac. Tutaj robią sport, ćwiczą i się bawią. Już jesteśmy po rozmowie, było fajnie. Muszę tutaj trochę rzeczy dostarczyć jeszcze. I zaraz Wam opowiem. Chodźcie do auta. Godzinę czasu żeśmy byli tutaj. Także Elif jutro idzie tylko na godzinkę, bo chcemy stopniowo ją przyzwyczaić do tego przedszkola, bo Elif jest bardzo, <laughs> już jedziemy, bardzo wstydliwa. Idziemy, no nie dadzą powiedzieć. Zaraz się Wam nagram z powrotem. <laughs> No, ja już jestem w domku, właśnie robię obiad. Dzisiaj na obiad będzie spaghetti. Na szybko, <laughs> bo się nie wyrobię chyba dzisiaj. Jak przeminęła się mówi? Kurczę. No dobra, nieważne.
Jak wyglądała nasza rozmowa? No to oczywiście była w masce, bo jak gdyby nie inaczej. W masce i byliśmy w takim pokoiku specjalnym właśnie dla rodziców z dziećmi, żeby Elif mogła sobie się tam pobawić, a ja mogłam z tą panią porozmawiać. Także wszystko było ok, tam się pytała o alergię, czy używa pampersy, co je, jakiego jest wyznania i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, wszystkie, wszelkie potrzebne informacje dotyczące dziecka, czy może wychodzić na dwór, czy się czegoś boi, kto może im odebrać, jakby rodzice nie mogli odebrać, no wszystko, wszystko, wszystko. Dostałam też listę, co będzie potrzebować. Fajne, bo są porobione takie portfolia. Ja mam dzieci portfolia z Jasina z przedszkola, Enisa ze starego przedszkola, tam różne zdjęcia są, opisy i tak dalej, i tak dalej. Także to jest bardzo fajne. Co jeszcze? Musimy wywołać zdjęcia babci, dziadka i tak dalej, rodziny, taki album malutki zrobić jej, żeby mógł być w przedszkolu, żeby mogli tam, wiecie, opowiadać właśnie, pokazywać, nie? Rodzinę. Także bardzo fajne, ja bardzo lubię te panie w przedszkolu, widać, że one są z takiego właśnie powołania i bardzo, bardzo fajne są. Jutro idzie Elif na jedną godzinkę tylko, żeby, wiecie, ją tak przystosować razem z Enisem. W piątek też i już później od poniedziałku będą chodzić od 8 do 13 tylko. Później Enis będzie chodzić do 16, ale na razie będzie odbierany właśnie tak jak Elif od 8 do 13, więc super. Także cieszę się bardzo. Kurczę, będę miała tego czasu trochę dla siebie. Dobra. Jeśli chodzi o Elif w przedszkole, tutaj dostałam całą listę, że są potrzebne właśnie zdjęcia, buty, wiecie, na przebranie, jakieś tam przeciwdeszczowe rzeczy, pampersy, chusteczki, kalosze. No jest trochę tego, więc muszę to przygotować. Zdjęcia będę jutro w mieście, to od razu wywołam. Zdjęcie do albumu, tam musi być mama, tata, rodzeństwo, dziadkowie, ciotki, kogo my tam chcemy. I tu 4 takie zdjęcia. Oni tam gdzieś to w przedszkolu powieszą. W sumie nie wiem, czemu sami tego nie robią, no <laughs> ale dobra. No te 10 to wiadomo, ale te 4 to powinni oni dziecku zrobić i po prostu wydrukować. No ale dobra. Tutaj jest taka kartka dla Enisa. Codziennie, to jest, zobaczcie, ostatni raz, kiedy był Enis w przedszkolu, 15 grudnia <laughs> 2020 roku. I dzisiaj dostaliśmy tę kartkę z powrotem, jutro się podpiszę i ten... Ojej, coś tutaj jest na tym. Jutro się podpiszę i będziemy codziennie się podpisywać, że jest zdrowy i tak dalej, takie oświadczenie. Tu też jest cały ten z Kinderkrippe, co się bawią, co tam będą robić, cały taki plan, powiedzmy, dnia.
I tutaj jest do tego portfolio, bo robię takie portfolio, to jest taki duży segregator. Tu też będzie Elif zdjęcie. Tutaj coś już jest na tym. Elif musi to pomalować, może z pomocą rodziców, rodzeństwa. Więc tutaj jest kilka kartek i będziemy to wspólnie robić. Elif lubi malować, więc wydaje mi się, że to będzie fajna zabawa dla nas wszystkich, a szczególnie dla Elif. Także ja biorę się do roboty, jestem szczęśliwa, że Elif zacznie. Ja wiem, że może dla niektórych to się wydawać, że tak, ma 2 latka i już się oddaje do przedszkola, ale ja uważam, że dzieci powinny mieć kontakt z innymi dziećmi, powinny chodzić do przedszkola, powinny się uczyć takich rzeczy jak na przykład piosenki, oczywiście przede wszystkim języka. Dla mnie to jest bardzo ważne, żeby moje dzieci zaczęły wcześniej przedszkole, bo uczą się właśnie tego języka. My nie mówimy dobrze po niemiecku, nie możemy im przekazać tego tak, jakbyśmy chcieli. Dlatego te przedszkole jest tak bardzo ważne dla nas. Bo jakby dzieci poszły późno, ja wiem, że rodzice tutaj puszczają od 5-6 roku życia, ale to są rodzice dzieci niemieckich i te dzieci w domu, wiecie, słuchają, tak samo w Polsce. Ktoś nie puszcza dziecka dopiero do zerówki, no bo nie ma takiej potrzeby. A ja uważam, że żeby moje dzieci znały dobrze język, muszą zacząć przedszkole właśnie od takiego wieku, jak mi się wydaje, że powinny zacząć. Więc wiadomo, dziecko się edukuje, dziecko w jakiś tam sposób się przyswaja, jest między dziećmi przede wszystkim i to jest też ważne, żeby miał kontakt z innymi dziećmi, rówieśnikami w swoim wieku. Więc każdy robi tak, jak uważa. Ja uważam za słuszne to, żeby moje dzieci zaczęły właśnie wcześniej przedszkole.
Of love. You look so high, but you can't see enough.
Cześć, cześć! <laughs> I się stresuję. My właśnie jesteśmy u nas w ryneczku, zaraz Wam pokażę. Idziemy do naszego doktora, znaczy się doktora od dzieci, lekarza od dzieci, bo Enis musi zrobić bilans, żeby go przyjęli do pierwszej klasy, bo normalnie zawsze robimy go przed urodzinami 2-3 miesiące, a że Enis ma w sierpniu urodziny, we wrześniu musi zacząć szkołę. Także pani nam kazała zrobić bilans i skopiować te dokumenty i zanieść właśnie im, że przeszedł bilans i tak dalej, i tak dalej. Także idziemy! <laughs> No możesz. Enisio, chodź tu, kupimy kartę parkingową. Tutaj w Niemczech u nas w miasteczku są bardzo tanie. Ja biorę zawsze na godzinę, bo nie wiem, ile to będzie trwało. Godzina kosztuje 60 centów.
W Holandii były drogie miejsca parkingowe. A tu zobaczcie, pół godziny, 30 centów. Trochę pokażemy okolicę, którą już większość z Was widziała. To jest takie zimno jest, no, stare bawarskie miasteczko tutaj. I właśnie tu jest ciężko zawsze ze znalezieniem parkingu, bo zobaczcie, tak to wygląda i zazwyczaj jest full. Chociaż niż już jesteśmy. A nasz domowy lekarz jest w takiej też starej kamienicy. To jakieś marokańskie rzeczy. Zaraz zobaczymy, jest otwarte. No i na pierwszym piętrze mamy swojego lekarza. <laughs> To jest naprawdę bardzo stare pomieszczenie. W ogóle stary budynek, kamienica, no i taki stary lekarz. Jestem w szoku, bo właśnie podeszła do nas pani właśnie z recepcji i zmierzyła nam temperaturę. <laughs> Jak nigdy, nigdzie, tak tutaj nam zmierzyli temperaturę. Nie, Enis? Termometrem. Aha, już Wam pokazuję, to jest kamienica i stare właśnie, zobaczcie, jak tutaj jest staro i tak brzydko. Naprawdę, nie, Enis? Tu było zawsze bardzo dużo zabawek poukładanych, tutaj też, ale jak widzicie nic nie ma. Są tylko książki. Właśnie Enis sobie wziął jakąś książeczkę do oglądania, tak? Także tak to wygląda tutaj. Pani też zamknęła drzwi za nami. Chyba robią takie, wiecie, troszeczkę odstępy. Nawet możecie zobaczyć tutaj przez okno jest takie, nie wiem, czy ci widać. Stara kamienica też. I tutaj, tu wiem, że mieszkają właśnie Turcy w tym mieszkanku. Właśnie kiedyś rozmawiali po turecku i było okno otwarte, także na pewno Turcy mieszkają. Jesteśmy w pokoju teraz, gdzie Enis przeszedł test na słuch, na wzrok i wszystko jest super, nie?
Mama, no do chcę mieć dino zabawki i jeszcze grony.
<laughs> No.
Grony, wiesz co grony jest?
Wiem.
Jest gol, gelb.
Tamam.
I jak ja już grony mam i Geburtstag jestem, to będzie dino zabawki moje i Jasina to grony.
<laughs> Dobra. Tak wygląda ten mini pokoik, nie?
Nie, duży.
To jest duży, malutki.
Duży.
Nicht dazu, das ist nur einmal dabei und das musst du mir zeigen. Welches ist hier verkehrt, welches passt nicht dazu? Viele sind gleich, eins ist anders da.
Evet.
Die passen und das passt nicht dazu. Verkehrt, ja? Immer nur zeigen, was verkehrt ist.
Blau ist verkehrt.
Nein, schau mal, blau ist alle gleich, rot ist nur einmal. Immer das, was nur einmal ist, okay?
Rot ist verkehrt. Tisch ist verkehrt.
Mhm.
Katze ist verkehrt. Jungs ist verkehrt. Rot ist verkehrt.
Enis już znudzony, siedzimy już tutaj godzinę, nie Enisio? Takie, no nie wiem, no niby potrzebne te testy, a niby nie. Pomimo tego, że Enis jest w przedszkolu, powinien chodzić raz w tygodniu na takie Vorschule, takie nauczanie przed pierwszą klasą, powiedzmy. A w tym roku Enis nie chodził, a i tak wszystko wie. <laughs> Nie, Enis? Także brawo dla Enisa. No to zaczynamy pierwszą godzinę w przedszkolu Elif. Elif już wzięła swoją torbę. Czekaj, nie wchodź do windy, czekaj na mamę.
Okay, dann gehe ich auch mit rein.
Idzie ferajna. No, ale deszcz pada zaś, co? Chłopcy do auta, chłopcy i dziewczęta. No nic, nie jesteście z cukru, nie stopita się, idźcie. Eli, plecak daj, mamusia weźmie. Pierwszy dzień, halo. O, jak dzieci machają. Pierwszy dzień Elif w przedszkolu. Tak, Elif? Pierwsza godzina dzisiaj. Dzwoń, dzwoń. Elif się cieszy, ale ona myśli, że ja z nią będę cały czas, a to tylko dzisiaj godzina, jutro, a pojutrze, a w poniedziałek już chyba full. Od 8 do 13. Już nie dzwoń! Pani otworzy.
Das ist zu klein, Elif, glaube ich. Schau mal. Guck mal, hier kannst du reinmachen. Zack. <laughs> Schau mal, Elif, da. Vorsichtig, ne? So, Achtung, ich gehe mal mit, okay? Wollen wir mal der Mama winken? Wollen wir mal zur Mama winken? Super! Klasse, willst du wieder runter? Setz dich mal.
Jak było?
Fajne.
Jakie wejście? Elif do tej pory z plecakiem, nie chciała w ogóle go ściągnąć. Na chwilę ściągła, jak była właśnie na tym placu zabaw, powiedzmy.
Ja wiem, gdzie twój plac jest.
Pierwsze tutaj. Jest Elifin. Tu będzie. Tu. Dobra, idziemy? Musimy iść po Jasina.
No.
Załóż kurtkę. Elif, nie zaglądaj wszystkim po szafkach. <laughs> Idziemy.
Chodźcie. Brawo! Fajnie było, Elif? Przychodzisz jutro?
Aber Elif nie tu nie bawił, mama.
No to jeszcze się nie bawiła. Przychodzi Niunia jutro?
Mama,
Dzisiaj piątek. Idziemy do przedszkola, tak, Elifuś?
mama.
Tu naciśnij, Niuniuś.
Tu.
Tu no. Idziemy do przedszkola. Winda jaka brudna, ludzie. Ja jak mam swoją kolej, to ją zawsze myję. Także, a co ja mam w tych kieszeniach to powsadzane? Idziemy, tak? Dzisiaj w piątki Jasy nie ma świetlicy. Enis został w domu z Hakanem, a Elif idzie ze mną do przedszkola.
Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Drawing aside.
Dobra, jesteśmy w mieście Hof, w tureckim markecie. Chłopcy jak zwykle biegają, jak opętani. Trochę dla Was tutaj nagram. Tutaj jest ta melasa z granata. Jest dużo firm, dużo, dużo różnych rodzajów. Tak wygląda. Do sałatek jest pyszna. Oczywiście dużo rodzajów różnego sera, jak widzicie. Do wyboru, do koloru.
Ja
Żółty ser, biały ser.
schaue ich auf.
Taki, taki, taki właśnie. No i dział, który ja bardzo lubię, <laughs> to dział z różnymi czajnikami do herbaty. Zobaczcie. Ten jaki piękny. Zobaczcie, tutaj są prześliczne do parzenia herbaty. Oczywiście gadżety też do środka, żeby wiecie, te kawałki herbaty nie wpadały. A w ogóle ja sobie wezmę to jedno. Szklaneczki. O, potrzebuję właśnie ten plastik na stół. Zobaczcie, szklanki są też różnego rodzaju. Od małych po duże, do herbaty.
Können? Ja, Papa Mama
Różnego rodzaju papryczki, ostre, nieostre, ogórki, kiszonki, jak ja to mówię, tureckie, pasztety tureckie, oliwki, ja. Półka z przyprawami różnymi. Jest tego naprawdę bardzo dużo, nie będę Wam wymieniać. Podstawy Wam kiedyś wymieniałam u mnie na filmiku. Ja. Ryże.
Reis.
<laughs> Robisz kontrol? I oczywiście to, co lubią Turcy, to różnego rodzaju orzeszki, pistacje, jakieś ziemne, nieziemne, nie wiem, no różnego rodzaju, możecie zobaczyć sami.
Cool sieht das aus.
Słoneczniki, pestki z dyni, no i herbata.
Mama.
Sama herbatę. My zawsze używamy Philips herbatę, ale nasza ciocia i moja teściowa Mevlana, tak. Zaraz Wam pokażę. Bardzo dużo osób, dla mnie ona jest bardzo mocna. Ta. Tak, ta herbata. I pokażę Wam coś, co dla mnie było troszeczkę zdziwieniem. Bebe to są takie ciasteczka. I Turcy, to znaczy się, przynajmniej u nas w rodzinie, wrzuca się to do butelki z mlekiem, miesza i to ma zastąpić tak jakby kaszkę. <laughs> Witam. Różnego rodzaju środki. Właśnie ten płyn jest popularny w Holandii też. A tutaj właśnie widziałam go tylko w tureckich sklepach.
Różne płyny i oczywiście popularne acze, czyli adże po turecku. Wszystko tym myją, tak samo <laughs> domestosami. Dodają to do zmywarek, do czyszczenia podłóg i w ogóle do wszystkiego. Chlor w Turcji jest bardzo popularny i używany na co dzień. O, szampony jeszcze Wam polecę. Ja bardzo lubię z tej firmy szampony. Są naprawdę super.
Komm jetzt. Jetzt komm jetzt. Ja, komm jetzt.
Przyjechaliśmy do tego marketu bardzo późno, bo jest godzina 18, a jest otwarty do 19. Tak, idę jeszcze wziąć cioci pietruszkę zieloną, bo sobie wzięliśmy, a zapomniałam o ciotce. Tutaj jest też taka restauracja, nie wiem, czy teraz czynna.
I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me.
Ich guck nicht nach. Ich guck nicht nach.
Rengi ne?
Bunu alayım ya.
Jeśli chodzi o przedszkole, to musieliśmy małej właśnie kupić taki mały album. I wszystkie dzieci takie albumy mają ze zdjęciami rodziców, dziadków i tak dalej. Ja trochę tutaj zdjęć dzisiaj wydrukowałam, żeby mała miała na poniedziałek. Są i starsze zdjęcia i nowsze. To na przykład właśnie pierwszy jest z Turcji, u babci Hakana na ogródku. Tu gdzieś jakieś takie właśnie z tego, z domu od nas. To też jest z Turcji, jak Elif była malutka, z placu zabaw. Tu jak jechaliśmy do Turcji z auta, to u Hakana siostry w Istambule. To też plac zabaw. Taki trochę jest otóż z dziadkiem, moim tatą. Oczywiście Elif płakała, bo się wystraszyła Mikołaja. Tu z moją babcią, z Hakana mamą. To my. Tu ja z ciocią, bo oni tam opowiadają później te zdjęcia, kto jest, co, jak. Tu jest Hakana babcia. Elif taka malutka była u Hakana mamy na balkonie. Więc ogólnie miało być 10 zdjęć, ja ich wydrukowałam 28. Tam jeszcze są zdjęcia z rodziny i tak dalej. 4 są takie zdjęcia tylko Elif, które musiałam też dostarczyć. I parę zdjęć zostawię w domu.
Także ogólnie dzisiaj Wam się jeszcze nie pokazywałam. Dzisiaj jest sobota, kochani. My wczoraj pojechaliśmy do sklepu tureckiego, jakiegoś godzinę od nas, do miasta Hof. Nagrałam Wam tam też, już powinniście to widzieć, albo dopiero zobaczycie, <laughs> zobaczymy, jak to złożę. I co nam się tam przydarzyło? Zaparkowaliśmy auto, wszystko ok, poszliśmy na zakupy. Wróciliśmy z zakupów i podchodzi do nas pewna pani, było widać, że to ogólnie jest Turczynka. Wiecie, miała chustę, była ubrana tak na typowo muzułmańsko, tak wiecie. No, długa spódnica, chusta, zakryta. I podchodzi do nas takim głosem roztrzęsionym. My myśleliśmy na początku, że może chce jakichś pieniędzy czy co, no bo to wiadomo, ktoś do Was podchodzi, się pyta, czy mówimy po turecku i w ogóle. No i zaczyna mówić, że właśnie tutaj miała obok nas auto swoje i jechała tym wózkiem sklepowym i ten wózek sklepowy uderzył w nasze drzwi. No i ona na nas, ja śpi. I ona na nas czekała jakoś z godzinę, żeby nam to wszystko powiedzieć. No i mój Hakan sprawdził drzwi, jedne, drugie od auta i mówi, że tutaj nic nie ma. No i żeby się nie przejmowała, że jest okej, że jakby jakaś ryska tam była, to Hakan to sobie zrobi. No i dobra, już było ciemno, bo my pojechaliśmy do tego marketu koło 7, po 17 wyjechaliśmy, po 18 byliśmy, to jakaś godzina drogi jest od nas. No i już było ciemno i żeśmy faktycznie nic nie widzieli na tych drzwiach. No i okazało się, że jak dzisiaj pojechaliśmy do Rossmanna, bo właśnie te zdjęcia wywołać, to Hakan, tankowaliśmy auto i Hakan sprawdził jeszcze raz drzwi i mówi, no, że nic nie ma. No i tak go tknęło, żeby zobaczyć bliżej lamp tych przednich. A tam takie wgniecenie, <laughs> że mówi, że koszt takiej naprawy będzie kosztował minimum 1500 euro. My tego żeśmy nie widzieli, bo to nie... Farba odprysła, ale tak, że się trzyma jeszcze ta farba. No jest taka dziura wielkości, o wiecie, tak o ręki, o, tak o. Takie wgniecenie. I ona nam nie powiedziała, że ona uderzyła nam w ten przód auta, tylko powiedziała, że uderzyła w któreś z tych drzwi. No to my żeśmy sprawdzili drzwi, nic nie było, wiecie. Podziękował jeszcze i Hakan za to, że w ogóle na nas poczekała i nam powiedziała, nie uciekła. No, ale wiecie, no to są już teraz koszta, pomimo tego, że Hakan może to zrobić sam, to jednak to są jakieś tam koszta. Dzwonił do tego marketu, pytając się, czy może znają ktoś, ale nikt nie odebrał. Chciał się zapytać, czy ktoś ją zna i w ogóle. Nikt nie odebrał, więc stwierdził, że pojedzie do tego marketu, żeby sprawdzili na kamerach to, co i jak. No bo wiecie, no to jednak są dla nas koszta i byśmy nie chcieli ich pokrywać z własnej kieszeni. Od tego jest ubezpieczenie. Pomimo tego, że mamy full ubezpieczenie, to jakby z naszego ubezpieczenia poszło, No to wtedy momentalnie w przyszłym roku, czy tam nie wiem kiedy, będziemy my płacić wyższe ubezpieczenie, no bo już było auto po jakimś tam powiedzmy wypadku. Więc to nie o to chodzi. No i mam nadzieję, że ktoś ją tam zna, bo tam jest bardzo dużo Turków i tylko ten jeden market, więc wydaje mi się, że ktoś powinien ją kojarzyć. A na kamerach, jak były włączone, to powinni widzieć kto, co i jak i mam nadzieję, że uda się to załatwić, bo <laughs> tragedia. Dobrze, że w ogóle ona nam powiedziała, bo jakby nie powiedziała, to pewnie Hakan by posądzał, <laughs> że to ja coś uderzyłam. No, a to nie ja. No, także zobaczymy, co uda mu się załatwić. Także kochani, mam nadzieję, że taki filmik Wam się podoba. Życzę Wam miłego weekendu. Mam nadzieję, że uda mi się wrzucić w weekend. Jeśli nie, to miłego tygodnia. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!